Hulajnogi elektryczne to obecnie jeden z najlepszych środków transportu osobistego. Wszędzie nią dojedziecie, no i przecież z ładowaniem nie ma żadnego problemu. No właśnie, a co jeśli nie mam czasu na ładowanie? Oto Motus osiem i pół Power. Zaintrygowani? Oglądajcie dalej. Dzisiejszy odcinek powstał dzięki sieci Plus. Testowaną hulajnogę znajdziecie w ofercie abonamentowej właśnie tej sieci. Motus to polska marka, która stosunkowo od niedawna sprzedaje hulajnogi. W swojej ofercie jak na razie mają dostępne trzy modele jednośladów z napędem elektrycznym, a my dzisiaj testujemy najwyższy model, czyli Scooty osiem i pół Power. Dopisek Power nie znalazł się tutaj bez powodu, ponieważ testowana hulajnoga rozpędza się aż do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę przy pomocy silnika o mocy trzystu pięćdziesięciu watów. Ale po kolei. Hulajnoga zbudowana jest z metalu oraz wytrzymałego tworzywa sztucznego. Musi w końcu znieść wiele, mając na uwadze polskie chodniki. ośmiu i pół calowe koła z pompowanymi oponami zapewniają ogromny komfort jazdy, bez problemu radząc sobie z wszelkimi nierównościami oraz krawężnikami. Podstawa hulajnogi została pokryta antypoślizgową gumą, ale co ciekawe, nie ukryto tam baterii. Ta znajduje się w kolumnie kierownicy i bez trudu można ją wymienić, co jest dość unikalne na rynku hulajnóg. Sama bateria waży zaledwie półtora kilograma i oferuje znacznie więcej niż sugeruje waga. Można ją ładować bezpośrednio dołączonym zasilaczem, jak i już zamontowaną w hulajnodze. Sama wymiana baterii zajmuje nie więcej niż minutę, a potrafi zaoszczędzić nawet pięć godzin spędzonych przy ładowarce. No a teraz najważniejsze, czyli kierownica. Pod prawym kciukiem znajduje się manetka gazu oraz dwa przyciski. Jeden służy do włączania i wyłączania hulajnogi, a drugi do sterowania trybami hulajnogi, biegami oraz światłami. Z kolei z lewej strony mamy hamulec, a także dzwonek. Na środku zaś znajduje się wyświetlacz, który będzie pokazywać nam aktualną prędkość, z którą się poruszamy, a także stan naładowania baterii oraz wybrany bieg. W przypadku tej hulajnogi macie dostępne dwa tryby jazdy. Oczywiście ten standardowy, czyli z napędu elektrycznego, oraz nożny, który no, jest nie do końca często spotykany w hulajnogach elektrycznych. Jeżeli chodzi natomiast o napęd elektryczny, to mamy dostępne trzy biegi. Pierwszy wolny pozwala rozpędzić się do dwunastu kilometrów na godzinę, drugi normalny do dwudziestu, a trzeci, czyli ten najszybszy, sportowy, do około dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę. A jeżeli chodzi o ten napęd tradycyjny, czyli nożny, no to przyda się on przede wszystkim, kiedy hulajnoga się rozładuje. Ale o czasie pracy na baterii to jeszcze porozmawiamy. Natomiast warto wspomnieć, że hulajnoga ma także funkcję odzyskiwania energii. Czyli na przykład kiedy zjeżdżamy z górki lub właśnie odpychamy się siłą mięśni, no to wtedy hulajnoga będzie się nieco podładowywać, co jeszcze może wydłużyć jej zasięg. A jeśli o zasięgu mowa, to producent deklaruje od dwudziestu do trzydziestu kilometrów.
No i jeżeli będziecie jechać na najwolniejszym biegu, no to ze spokojem osiągniecie trzydzieści kilometrów zasięgu, ale no nie oszukujmy się, nikt tak nie jeździ. Jeśli zaś mówimy o tym najwyższym biegu, jakichś zmianach w wysokości terenu podczas jazdy, no to tutaj już raczej mówimy o zasięgu pomiędzy piętnaście a dwadzieścia kilometrów, co i tak jest naprawdę bardzo dobrym wynikiem. A dodatkowo, jak już wcześniej mówiłem, bateria jest wymienialna, więc mając dodatkową baterię w plecaku, możemy taki zasięg wydłużyć dwukrotnie, co jest naprawdę świetnym, świetnym wynikiem. Rozpędzoną hulajnogę zatrzymacie na dwa sposoby. Na kierownicy zamontowano rączkę hamulca tarczowego, który z kolei umieszczony jest na tylnym kole. W zestawie producent dodał klucze do regulacji właśnie tego hamulca, dlatego każdy dopasuje go do swoich upodobań. Dodatkowo, gdy hamujemy, czerwone światło znajdujące się na tylnym błotniku zaczyna migać, sygnalizując to pozostałym uczestnikom ruchu. Druga możliwość to standardowy hamulec, jaki znajdziemy w normalnych, manualnych hulajnogach. Aktywujemy go poprzez naciśnięcie tylnego błotnika i pozwala on na większą kontrolę nad prędkością. Pamiętajcie także o tym, że testowana dziś hulajnoga Motus osiem i pół Power dostępna jest w ofercie abonamentowej Plusa. Decydując się na abonament w Plusie, możecie zaraz obok telefonu wyposażyć się także w hulajnogę. Sama oferta jest jedną z najkorzystniejszych na rynku. W ofercie za pięćdziesiąt złotych otrzymacie dwanaście giga internetu miesięcznie oraz ponad cztery gigabajty do wykorzystania w całej Unii Europejskiej. Najciekawsza jest jednak oferta w cenie siedemdziesiąt złotych, gdzie otrzymacie aż dwadzieścia cztery gigabajty internetu, ponad pięć giga do wykorzystania w U E, a dodatkowo możliwość dobrania jednej usługi, która będzie darmowa przez cały okres trwania umowy. Do dyspozycji są subskrypcje w serwisach H B O Go, Ipla, Polsat Sport Premium oraz Tidal. Dodatkowo, jeśli korzystacie z abonamentu za pięćdziesiąt złotych w Plusie, macie możliwość dobrania drugiej karty SIM za dwadzieścia pięć złotych z pakietem internetu aż sześćdziesiąt gigabajtów na miesiąc. Oznacza to, że łącznie macie wtedy do wykorzystania siedemdziesiąt dwa gigabajty pakietu. Jak widzicie zatem, ta oferta jest naprawdę przystępna cenowo, a więcej informacji znajdziecie klikając w link, który jest w opisie pod filmem. Motus Scooty Power jest hulajnogą mobilną, nie tylko ze względu na swobodę w poruszaniu się po mieście. Składana konstrukcja pozwala na bezproblemowe spakowanie hulajnogi do bagażnika samochodu lub podsiedzenie w pociągu czy autobusie. W porównaniu do innych rozwiązań rączki w tym modelu można wykręcić, co dodatkowo zmniejsza miejsce zajmowane przez hulajnogę. Dodatkowo w dolnej części kolumny kierownicy zamontowano specjalny pierścień zabezpieczający, który uniemożliwia przypadkowe złożenie się hulajnogi. Motus Scooty osiem i pół Power to bardzo ciekawa propozycja dla osób szukających szybkiego miejskiego środka transportu. A co Wy sądzicie o hulajnogach elektrycznych? Wolicie mieć taką na własność, czy może korzystać z takich, które można wypożyczyć? Koniecznie dajcie znać w komentarzu pod tym filmem. Przypominam Wam jeszcze o najnowszej ofercie Plusa, gdzie możecie zgarnąć tę hulajnogę w abonamencie oraz w ratach zero procent bez umowy. Szczegóły w opisie. To tyle z tego miejsca. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli ten materiał Wam się podobał i subskrybujcie kanał Technostrefa po więcej ciekawych materiałów. Mówił do Was Szakal. Do zobaczenia, do usłyszenia kolejnym razem. Trzymajcie się.
Pa, pa!